Jestem Państwu winien informację dotyczącą tego, kto będzie kierował Miejskim Przedsiębiorstwem Komunikacyjnym. Chciałem Państwu przedstawić panią prezes Jolę Szczepańską, która od 15 stycznia obejmie stery z MPK.
To powołanie nastąpiło wczoraj, tak, przez pana prezydenta. Dostałam telefon i zgodziłam się przyjąć to stanowisko. Bardzo się z tego cieszę, bo tak jak pan prezydent powiedział, będę mogła jakby dalej kontynuować swoją pracę dla miasta. Także na decyzję przyjdzie czas, muszę się zapoznać z firmą, przeprowadzić jakiś audyt i wtedy będzie czas na dalsze decyzje i informacje oczywiście dla państwa, co dalej.
Czy wie Pani cokolwiek o sytuacji finansowej MPK?
Znaczy powiem tak, wiem, że sytuacja jest dobra. Taką informację mam przekazaną, także no trudno nie wierzyć w tę informację, tak? Jest, nie znam firmy, także mówię, będę musiała się zapoznać po prostu z firmą i wtedy będę mogła dopiero ocenić czy i potwierdzić to, tak sądzę.
Rozumiem, że od 15 dopiero będzie pani się zapoznawała.
Tak, po prostu wyjeżdżam w tej chwili na urlop, także na pewno z Państwem się będę spotykała, będę przekazywała wszystkie informacje. Wiem, że sytuacja jest w firmie taka lekko nabrzmiała, tak, odbyła się sesja wczoraj nadzwyczajna Rady Miejskiej w tej sprawie. Także no, zdaję sobie sprawę z tego, jaką firmą będę zarządzała, jakie mniej więcej są tam problemy. No ale mówię, będę musiała się z tym zapoznać, bo w tej chwili trudno mi jest cokolwiek powiedzieć. No, dostałam propozycję, po przeanalizowaniu ją po prostu przyjęłam, także że nie jest to pierwsze takie wyzwanie. To pierwsze dla mnie to była praca w Banku Światowym, gdzie po powodzi w bardzo trudnej sytuacji nadzorowałam pracę odbudowy około 200 gmin i powiatów. Potem przyszła z kolei kolejna praca przy bardzo dużych projektach infrastrukturalnych z Funduszu Spójności. Zawsze były to jakieś prace pionierskie, tak jak pan prezydent powiedział, więc tu wchodzę też w kolejne jakieś wyzwanie, którego po prostu chciałam się podjąć.